Hej widzowie, witajcie na moim kanale Bella Stella. Dzisiaj będzie kolejny odcineczek z Toca Boca. <laughs> A więc zapraszam was do oglądania. Hejka widzowie, no my już jesteśmy na miejscu, także idziemy sobie spać. Bo jest po 20, znaczy my jeszcze nie, ale dzieci idą spać, bo jest po 21 i tak już dawno powinny spać. O patrz, szukałeś swojej bluzki, w wózku była. <laughs> Nie mogę jej wyjąć. O. Dobra. Ja idę grać na playaku. Patrzcie, kupiłem taką nową super grę, której o, ja jestem teamem i dobra, tu, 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 bitwa na tańce, tango lala. O, sobie tam kupił jakąś gierkę, a ja idę się wykąpać i się spakujemy. Także tak, do kąpieli potrzebuję. A tylko to sobie wezmę i piżamkę. I jeszcze okulary. No bo dobra, zostawię. No ja idę się kąpać. Przypilnuj dzieci jakby co, dobra. Okej, moi drodzy, to widzimy się, jak się wykąpię. W sumie już nie mogę tego do prania wsadzić. 20 minut później. Okej, ja już jestem wykąpana. Idę zanieść... Oj. Idę zanieść... No nie, no. Idę zanieść te rzeczy. Tutaj. Założę okulary i chyba trzeba się już pakować. Wielka szkoda, bo dopiero mam wrażenie, jakbyśmy tu przyjechali wczoraj, przyjechaliśmy miesiąc temu. Teraz idziemy do następnego hotelu. Dobra, to widzimy się, jak się spakuję. Okej, ja już wszystko spakowałam, w tym jutro jadę. A mój mąż i tak będzie jechał w tym, znaczy to... No tak, to może. <laughs> Będzie jechał w tym, co teraz ma. Jeszcze tylko wózki na dwór muszę wystawić. Znaczy tutaj na kuchnię. Żeby się wywietrzyły. Dobra. Ja idę spać. Dobranoc, dobranoc. Powyłączysz tam wszystko. Tak, tak. No dobra. Dobranoc, kochani. Dobra, my wstajemy o 1:00, także nie dziwię się, że już poszła spać. Muszę ten telewizor tutaj wyłączyć, bo trzeba znaleźć taki... O, dobra. Muzyczkę wyłączamy.
I ten. Dobra, no tutaj powyłączam, przebiorę się i idę zobaczyć na dwór, czy nikt nam się nie wkrada. Tylko muszę wziąć LED, bo przecież nic nie zobaczę. Nieważne, że świecą na kolorowo. Ha, ha, mam cię! O, nikogo nie ma, tu jakieś wysepki takie są jakby. Ile pijachu. Dobra, nieważne, zakopię to i idę spać, bo nikogo nie ma. Dobra, zgaszymy moje wspaniałe ledziki. Ledy też muszę zawsze wywalać na balkon, żeby nam nie świeciły. Dobranoc. Pierwsza w nocy. O, czemu z recepcji dzwonią? O, no tak, już pierwsza rano, nie dziwię się. Tak, w czym mogę pomóc? Dzień dobry, miałam Państwa obudzić. O 1:00 rano, także ja dzwonię. Dobrze, dziękuję pani. Dobranoc. Dobranoc. No widzicie, jak dobrze, bo sobie budzika nie ustawiłam. Dobra. Trzeba... Tak? A czy będzie śniadanko? Nie, bo my już jedziemy. A, dobrze, dobrze. Czeka nas tylko taki chyba półgodzinkowy lot i będziemy na miejscu. Nawet nie ma co tutaj śniadanie jeść czy coś. Po prostu pozapalamy światła wszędzie. Muzyczkę włączymy. Dobra. Spakuję to i trzeba jechać, no. Kochanie, kochanie, wstawaj. Niam, niam, niam. No przecież wstaję. Dobra, weź Maxa. Wezmę Maxa. Idź z nim na dwór, bo płaczę. Dobrze. Tak? A ja wezmę Ale. Dobrze. A jeszcze opaski bym zapomniała. No tak, oczywiście sam swojej torby nie spakuję. Muszę ja wszystko pakować. O, jeszcze tego byśmy zapomnieli. Też pakuję. Patrzcie, jeszcze ja mam tutaj torbę. Ja nie wiem, czy ja się zabiorę. Tej torby nie mogę wyjąć. Poczekajcie sekundkę, spróbuję wyjąć tylko. Położę tą Alusie. Dobra, niech leży tu. Okej, już wyjęłam torbę. Nie mogłam jej kompletnie wyjąć. Pakujemy tutaj wszystkie rzeczy. Kawka, żeby nie kupywać. Dobra, i chyba trzeba po prostu... O, mam maseczkę, ja jej szukałam. Ale trudno. Moją... Czekajcie, bo ja właśnie dlatego nie lubię pakować się. O, tutaj wszystko damy. Dobra. Bo Maja chciałam powiedzieć.
No tak. Alusiu, nie plujemy smoczkiem. A ty nie jesteś przecież Ala. Boziu, ja was serdecznie przepraszam, to jest Maja. Pilnuj Maję. Ja idę po torbę, dobrze? Dobra, masz. Idę jeszcze zobaczyć, czy niczego nie zapomnieliśmy. Z lodówki nic. Ech, uwielbiałam tą lemoniadkę. Tu, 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 z łazienki nic, po szafkach nic nie zostało. O! Portfel! I moja spinka została. Ja ciebie, ja nie wiem, jakie to... Patrz, portfel i spinkę zostawiłam, ale jaja, no. Dobra, idę po wózki. Ja wezmę dzieci, ty weźmiesz torby. No już, już, Majeczko, to jest twój, a to jest twój. I idziemy. Max, nie płacz, nie wiem, Max dzisiaj cały dzień płacze. Dobra, widzimy się na lotnisku. Okej, chodźcie, bo jesteśmy spóźnieni. Poczekaj chwilę. Na szczęście jest polski pracownik. Dzień dobry. Dzień dobry. Paszporty. To jest mój. Mhm, zgadza się. To jest męża paszport. Mhm. To jest paszport mojego synka Maxa. Dobrze. Jeszcze córki. Oj, ale dwójka została tutaj urodzona. Znaczy... No tak, i no nie mam paszportu jej. No to co ja mam zrobić? Nie wpuszczę jej. Aj, ale ja przepraszam, proszę pana, bilety są kupione i było napisane, że jeśli będzie karta urodzenia, to możemy wejść. No to poproszę kartę urodzenia, proszę. Dobrze, proszę, muszę zważyć wasze wózki. Ja wózków nie ważę, dziwny pan jest. Torby pan musi tutaj dać. Dobrze. 19 kilo, druga. 10 kilo, dobrze. Dobrze. Torba pierwsza leci tutaj na paseczku. Twoja też? Tam mam butelkę z mlekiem, ale dobra. Jakoś sobie poradzą. Wózki też! Dziękujemy za informację. Dobra, dawaj szybciutko, szybciutko tutaj wypchniemy. Już nie zdążymy. Dobra, dawaj tu. Wózków się nie daje, wózki się tu zostawię. Dzień dobry. Dzień dobry państwo z dwójką dzieci, tak? Tak. To bez kontroli. Dzień dobry, proszę wchodzić, zaraz odlatujemy.
Ej, kochani, jeżeli wiecie, jak to coś się rozkłada, to piszcie w komentarzach, bo podobno to się rozkłada. Drodzy pasażerowie samolotu, wzbijamy się w górę. O, super. Drodzy pasażerowie, lądujemy. Dziękujemy za nasz lot. Dziękujemy, do widzenia. Chodź szybko po bagaże. O, patrz, moja torba jedzie. Trzymaj. Jeszcze to. Subcio. Idziemy po wózki. Dzień dobry, dzień dobry. Nie, to nie to. Dobra, idziemy. Taksi! Oczywiście z nami nie mogło się obyć bez obiadku po podróży. <laughs> Haha, idźmy już. Dzień dobry. Dzień dobry. Jakiś czteroosobowy stolik byśmy prosili. Nie mamy takiego, proszę tutaj sobie usiąść. Dziękuję bardzo. A, i my torby bierzemy, ale mi są potrzebne, ale my nie wpuszczamy z torbami. Dziękuję. Nie, będą mi z torbami wchodzić, nie wiadomo co w nich mają. Uff. Dziwne zasady. No. Dobra, to co, dzieci po tej, my po tej. A, wózeczki też. Przepraszam, proszę pani, to są nasze osobiste rzeczy. Dobrze, to co dla państwa będzie? Dla mnie będzie kalmary, tak? A dla dzieci coś mamy? Hot dogi, mogą być hot dogi? Nie, dziękujemy. No to my poprosimy, żeby im kukurydzę uprażyć. Dobrze, a dla pana? A dla mnie będzie, jak to nad morzem, ryba z frytą. Dobrze. Okej, czyli już wszystko wiemy. Tutaj otworzę kalmarki. Gdzie są te? Nie ma ich nigdzie chyba, bo nam się pokończyły. O, są. Już myślałam, że nie ma. Dobra. Potrzebujemy jeszcze na ten kraba. Ale kraba mamy tu. Dobra. I muszę jeszcze tutaj, niech się myją. A ja muszę jeszcze znaleźć cytrynę. Cytryna jest tu. Oj. Wszystko mi spada też, niech się umyje w drugim zlewie. I jeszcze muszę znaleźć Ziemniaka. Okej. Dobra, myślę, że już się umyło. Najpierw muszę zanieść... W sumie to wszystko zaniosę naraz. Okej, muszę zamknąć za sobą, żeby mi tu nikt nie weszedł. I idę. Dobra, szefuncio, tutaj ci kładę kalmarka. I takie coś, nie pamiętam jak to się nazywa. I szefuncio ma tu jeszcze, ja sobie już idę. Ech, a jeszcze dwie kolby kukurydzy musisz mi uprażyć. Dobrze! Dobra. Słuchajcie, dzisiaj wam zrobię ćwiczenie, jak się gotuje najlepszą kolbę kukurydzy. A więc tak, oliwa z oliwek zrobiona w oliwce, którą robiła Oliwia z Olimpią. Troszeczkę soli. Troszeczkę ketchupu, którego tu nie powinno być. Teraz to wszystko mieszamy. Szuruburu, szuruburu. Dodajemy troszkę pokrojonej cytrynki. Tylko muszę ją ciachnąć, bo się nie chce pokroić. Ta-ta-ra! Okej. Wystarczy tego dobrego. Teraz trzeba... O, tutaj pieprzu troszkę dać. Troszkę ostrego, ale tak troszkę. Jeszcze oblać wodą. Dobrze. Teraz można... Niech się ziemniaczek tutaj nasz pokrojony, rzecz jasna, bo my innych rzeczy nie dajemy. Musimy pokroić sobie ziemniaczka. Niech się gotuje i pokroimy w tym czasie cytrynkę, która się niech też gotuje. W tym czasie przyszykujemy sobie talerze na nasze pyszne dania. I tak, na początku kalmarek z cytrynką, tak? Nie, to to z cytrynką, sorewicz. Dobra, to z cytrynką dajemy na talerzyk. I to z tym na talerzyk. Dobra. A, miałem kolbę kukurydzy robić na patelni. To się umyje. Kelner! Tak, szefie? Zanoś dania. Dobrze. Już bierzemy dania. Jak widzicie, za łatwo nie jest mojej pracy. Muszę cały czas coś zanosić. Nie lubię tej pracy, ale... To dla mnie będzie.
To dla... Tutaj, bo to ostre, to dla tego pana. A ja kalmarki poproszę. Dziękuję. A kukurydza kiedy będzie? Szef, kiedy kukurydza? Za kilka minut, za kilka minut. Dziękuję. Dobra, teraz wam pokażę, jak się robi taką prawdziwą, dobrą. Przynieś mi wodę! Gar wody masz mi przynieść! Dobra. Może jeszcze szampajna mu trzeba przynieść. Muszę mu mikserskową, bambikową mieszankę robić. Kidoskową. <laughs> Dobra, nalewamy wody. Nalewamy wody. Dodajemy mleka roślinnego chyba. I takiego normalnego mleczka. To tyle. No i już. Masz, szef, lej na patelę. Patelnię. Dobra, lejemy. Resztki ja wypiję, bo to jest przesmaczne. I teraz tak. Oj, to się nie gotuje. Oliwa z oliwek, która jest robiona w oliwni na ulicy Olewa. Robiły ją Olimpia z Oliwią. Oliwkowy smak. Ketchup. Troszkę jalapena i papryczki chila. Pieprz, sól. Cytrynki troszkę. Troszkę zieleninki. A niech się przygotuje troszeczkę dobrze. No, jeszcze taki smak rybki. Nie, to dla dzieci! Ojoj, to dla dzieci, to ja nie mogę tego dać. Aj, trudno, nawet się nie skapią. Teraz tak, miseczkę sobie weźmiemy. A dwie czy jedną miseczkę? Mogą być dwie. No to dwie. Je musimy obsypać solą i ketchupem. Troszkę aromatu, rimuti, cypruszki. Dobra, można już ściągać kolby. Troszkę ketchupu, troszkę soli. I idę donieść. Kelner! Żarcie czeka, a ty się obijasz! Zwolnię ją zaraz, bo to tak nie może być. Przepraszam szefa, miałam klienta. To tutaj dla dzieci. Tak, tak, dla dzieci. Przepraszam, bo te miseczki się łączą strasznie często. Nie szkodzi, zakochana para, no właśnie. <laughs> Przepraszam, czy możemy prosić szampajna? Nie ma tu czegoś takiego.
Pół godziny później. Czekajcie sekundkę. Pół godziny później. Dobra, wszyscy pojedli. Zostawimy sobie tutaj ładnie poukładane, bo nas ładnie, fajnie przyjęli. Proszę, Max. Maja. Maja. Maja? Maja. Maria. Hi! Przepraszam, możemy torby? Jasne, już niosę. Proszę. Tutaj dla męża będą torby. Dziękuję, do widzenia, do widzenia. Dobra, ja muszę na magazyn. Okej, widzowie, jeśli chodzi o ten odcineczek, to już wszystko, a to torcik dla was. Pa, pa!